Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam kochani. No dzisiaj nadzwyczajny program, bo chciałem Was poinformować, jak wygląda sytuacja z jutrzejszymi transmisjami. Więc tak, na pewno już wiecie, że mecz w Bojanowie i w Pawłowicach został odwołany, to i mówię o lidze okręgowej na razie, więc tych meczów nie będzie. I z pozostałymi meczami wygląda tak sytuacja, z sobotnimi mówię, że o godzinie 13 ma się rozpocząć mecz Orli Jutrosin z Brenewią. Ja jestem w stałym kontakcie z panem prezesem Adrianem Kręcem z Brenewii i na gdzieś powiedzmy 2 godziny temu się z nim kontaktowałem. Na chwilę obecną mecz ma się odbyć. Jutro o godzinie 9, 10 mam już mieć pewną informację, czy ten mecz będzie. Jeżeli będzie, to ja pojadę do Jutrosina, ale już teraz, kochani, Was uprzedzam, że tą transmisję będę prowadził, że tak powiem, z ręki, to znaczy no, ze statywu, ale z telefonu bez komputera, także bez cudów żadnych graficznych. Będzie wynik, ale bez tam żadnych cudów graficznych, bo chodzi o to, żebym ja mógł w przypadku jakiejś nagłej nawałnicy mógł, że tak powiem, się spakować w 3 sekundy i uciec, tak? Więc tak to wygląda. Pozostałe mecze: Zawiszy Dolsk z Promieniem o 15, Lux Stare Bojanowo PKS Racot o 16 i Starnowianki z Koroną. Na razie nie mam żadnych informacji o odwołaniu, więc to wszystko jutro będzie bardzo, słuchajcie, że tak powiem, płynne, bo jeżeli okaże się, że nie będzie meczu w Jutrosinie, a będzie jakiś inny mecz, to ja postaram się pojechać na ten mecz. Także musicie być jutro czujni, kochani, bo wszystko będzie, że tak powiem, na bieżąco się działo i będę o tym wszystkim informował. Więc na chwilę obecną tak to wygląda. Kontaktowałem się jeszcze dzisiaj z przedstawicielem Kani Gostyń, bo liczyłem na to, że, bo też nie odwoływali tego meczu, liczyłem na to, że będzie ten mecz z Wiktorią Ostrzeszów. Się okazuje, że będzie, ale wysoce prawdopodobne, że na sztucznym boisku. No na sztucznym boisku mnie nie urządza, bo ja tam też nie mam gdzie się schować, tak? Także jak mam jechać do Gostynia, to nie ukrywam, wolę jechać do Jutrosina, czy nawet do Dolska, bo wydaje mi się, że będą ciekawsze mecze, tak? Jeżeli się odbędą oczywiście. Jest jeszcze jutro mecz Korony Piaski z rywalem F-Mark Kurza Góra, ale no tam nie przewiduję wyjeżdżania na ten mecz, bo jak odbędzie się w Piaskach, to przypuszczam, że w Dolsku też się odbędzie, więc tak to wygląda. Ja postaram się jutro jeden mecz zrobić. Tak jak mówię, jeżeli oczywiście będą, któryśkolwiek mecz będzie się odbywał. Tak jak powiedziałem, no bez cudów żadnych tam graficznych, tak? Będzie transmisja, myślę, że jakość będzie dobra, tyle tylko, że nie będzie żadnych opraw graficznych, tak? I będzie to też nie z tego mojego masztu, tylko ze statywu tego klasycznego, że tak to powiem, tak? Witam Mikuś, Bartek, Marcin. Nad szatniami jest salka, może by tam wyjść w Gostyniu. Mikuś, ja wolę, bo jeżeli ja mam robić transmisję z Gostynia, z tego sztucznego boiska, to uwierz mi, że ja wolę jechać do Jutrosina, nie? Bo ja ten Gostyń to naprawdę już totalnie awaryjnie, bo no wiadomo, no raczej ta Kania wygra z tym Ostrzeszowem, nie przewiduję innego wyniku, a przypuszczam, że w Jutrosinie czy w Dolsku będzie lepsza walka, tak? Czy nawet w Starym Bojanowie z Racotem. Bo ja też dopuszczam myśl, że może nawet pojadę do Starego Bojanowa, jeżeli nie będzie innych meczy, tak? Bo powiem wam, jak przeglądałem sobie tą pogodę, to im bardziej na północ, tym mniej tego deszczu, nie? No a Stare Bojanowo jest najdalej na północ z tych wszystkich, jeszcze Dolsk też jest w miarę na północ, tak? Także no zobaczymy. Co do niedzielnych meczów, to na chwilę obecną nic wam nie powiem. Jedyne co rozmawiałem, a no to nic nowego powiem, no to powiem wam. Rozmawiałem dzisiaj też z przedstawicielem z Oborzysk Starych, z Junatrans, gdyż oni mają taką wiatę fajną dla kibiców i tam będę mógł się schować. Także już jestem po wstępnych rozmowach, ten mecz jest w niedzielę o 15. Być może ten mecz będę transmitował. Junatrans będzie grała z Piastem Nowy Belęcin, nie? Także myślę, że też jest ciekawy mecz w A-klasie, ale to jeszcze będę informował. Na chwilę obecną chcę Was tylko poinformować o meczach jutrzejszych. Także tak to wygląda, kochani. W Jaraczewie wiem, że jest odwołany. Dzięki Kubioki za informację. Zanim włączyłem transmisję, to widziałem właśnie, że jest odwołany. No tak jest, no mamy Armagedon w tej chwili, nic na to nie poradzimy. Tak jak mówię, ja postaram się coś zrobić. Jeżeli oczywiście będą mecze będą się odbywały. Ja spojrzałem jeszcze też na pogodę chwilę temu, no to największe opady mają być dzisiaj w nocy, znaczy jeżeli chodzi o sobotę, to dzisiaj w nocy mają być największe opady. Jeżeli to boisko w Jutrosinie przeżyje te opady, tam prezes Kręc rozmawiał z prezesem z Jutrosina, twierdził, że Jutrosin przetrzyma te opady. No zobaczymy, zobaczymy. A odnośnie Starych Oborzysk, to tam ten pan, z którym rozmawiałem, no również jest pewny, że ich murawa jest nowa i każdą wodę przyjmie. No zobaczymy, zobaczymy. No mam nadzieję, że tak będzie. Więc no kochani, dziękuję, że wpadliście dzisiaj na tą chwilkę, żeby się dowiedzieć co i jak. No bądźcie czujni, ja jutro, tak jak mówię, jeżeli się tylko dowiem o Jutrosinie czy kolejnych meczach, to zaraz wam dam znać, gdzie jadę, tak? Dziękuję wam bardzo. Do